Dzień dobry Państwu, nazywam się Michał Matusz i reprezentuję firmę Limagrain Polska. Znajdujemy się dzisiaj w powiecie wołowskim, w gospodarstwie Rolpol. Moim i Państwa gościem jest agronom z tego gospodarstwa, pani Gosia Srebro.
Dzień dobry, witam serdecznie. Tak jak tutaj kolega powiedział, rzeczywiście jestem głównym agronomem w gospodarstwie Rolpol Mojęcice. W naszym gospodarstwie w tym roku mamy około 500 hektarów kukurydzy posianą głównie na kiszonkę, a do tego dysponujemy stadem około 600 krów mlecznych.
W gospodarstwie Rolpol, jak we wszystkich gospodarstwach w Polsce, gdzie gospodarze dążą do tego, aby na stoły paszowe trafiała wysokiej jakości kiszonka z kukurydzy, bardzo dużym wzięciem cieszą się właśnie odmiany z hodowli Limagrain, dokładnie z programu Animal Nutrition, który jest dedykowany dla tych oto gospodarstw. A to, dlaczego gospodarstwa podejmują decyzję o wysiewie odmian z hodowli Limagrain, no najlepiej przedstawi agronom jednego z takich gospodarstw. Pani Gosiu, dlaczego siejecie kukurydzę hodowli Limagrain?
To może ja powiem krótko, generalnie zależy nam na tym, żeby uzyskać jak najlepszą paszę objętościową dla naszego bydła, a dzięki odmianom Limagrain wiemy, że uzyskamy na pewno wysoką strawność włókna i dużą zawartość skrobi, no i przede wszystkim plon, czyli to wszystko, na czym nam zależy.
Odmiany kiszonkowe hodowli Limagrain pochodzące z programu hodowlanego Animal Nutrition są to idealne odmiany dla gospodarstw produkujących mleko. Dlaczego? Przede wszystkim dlatego, że nasze kukurydze posiadają wysoką strawność włókna, a więc krowa jest w stanie wyciągnąć zdecydowanie więcej z kiszonki. Ponadto wysoka zawartość skrobi w kolbach, jak i również bardzo dobry stay green są cechami, które sprawiają, że kukurydza kiszonkowa firmy Limagrain jest jedną z najlepszych dostępnych na rynku. To, jak wyglądał sezon, również ma wpływ na kondycję roślin. Rośliny, które są za nami, wyglądają bardzo dobrze. Dobrze zaziarniona kolba. Pani Gosiu, jak ogólnie przebiegał sezon u Was w gospodarstwie?
No jak wiadomo, ten sezon na początku przynajmniej nie wyglądał zbyt optymistycznie. Przede wszystkim bardzo mało padło w maju, dopiero tak naprawdę w czerwcu tutaj nam tak popadało solidnie, bo spadło około 111 litrów. Natomiast myśmy rozpoczęli siewy kukurydzy już w kwietniu, czyli około 15 kwietnia. Kwiecień nie padało, w maju te opady były naprawdę skąpe, dopiero w czerwcu tak naprawdę te opady się pojawiły.
I te kukurydze, no jak Państwo widzą, wyglądają naprawdę dobrze, są cały czas zielone, czyli to, o czym tutaj kolega mówił, ten Stay Green jest bardzo dobry. Kolby też, jak Państwo możecie zauważyć, są bardzo dobrze zaziarnione. Nie mamy problemu z zapyleniem kolby, co jest bardzo istotne. No i szczerze mówiąc, myślę, że tutaj po rozmowie z kolegą w przyszłym tygodniu, może półtora tygodnia, zobaczymy, co nam tutaj analizy pokażą. Będziemy planowali już koszenie tych naszych kukurydz. Pole, na którym się znajdujemy, zostało obsiane odmianą 31245. Jest to jedna z najnowszych odmian w portfolio firmy Limagrain z programu Animal Nutrition. Myśmy wcześniej jako gospodarstwo prowadzili doświadczenia z różnymi odmianami firmy Limagrain. Bardzo byliśmy zadowoleni z tych odmian, jak one nam wychodziły, jeżeli chodzi właśnie o zawartość skrobi i strawność włókna. I dlatego zachęcona opiniami pana Michała postanowiłam spróbować tej nowej odmiany. No i jak widać, efekt jest rewelacyjny. Może więcej o odmianie to poproszę pana Michała.
Odmiana 31245, tak jak powiedziała to pani Gosia, to jest nowa odmiana z hodowli Limagrain. W zeszłym sezonie wypuściliśmy dwie takie odmiany, właśnie tą 31245 i odmianę 31280. Ponad strawnością włókna, wysokim plonem, również udało nam się wypuścić odmianę charakteryzującą się podwyższoną zawartością skrobi. Taka odmiana właśnie jest za nami. Bardzo dobrze rozwinięte kolby, mocno zaziarnione. Na pewno odmiana będzie musiała się znaleźć u Państwa w gospodarstwie.